Miłość jest jedną z najsilniejszych więzi w naszym życiu, jednak czasami nawet najgłębsze uczucia mogą z czasem zanikać. Kiedy ktoś traci miłość do ciebie, ta zmiana jest złożonym procesem, często niewidocznym, ale głęboko odczuwalnym. Czerpiąc inspirację z psychologii Carla Junga, zrozumienie nieświadomej dynamiki stojącej za tym procesem może pomóc nam lepiej zrozumieć zarówno siebie, jak i innych. W tym filmie omówimy pierwsze rzeczy, które robisz, gdy ktoś traci swoją miłość do ciebie, według Carla Junga. Jednym z najbardziej fundamentalnych pragnień ludzkiej duszy jest połączenie się z miłością i tworzenie znaczących relacji. Miłość, jako doświadczenie egzystencjalne, jest siłą, która nadaje sens naszemu życiu, spełnia nas, uzdrawia. Jednak jedną z nieuniknionych realiów życia jest to, że miłość czasami zanika, słabnie lub znika. Zrozumienie psychologicznych podstaw stojących za tym bolesnym procesem, gdy ktoś traci swoją miłość do ciebie, pozwala nam lepiej pojąć złożoną i wielowarstwową naturę ludzkiej natury. Poprzez swoje dogłębne studia nad psychologią człowieka, Carl Gustav Jung pokazuje, jak traumy relacyjne, takie jak utrata miłości, rezonują w naszym świecie wewnętrznym i są kształtowane przez procesy nieświadomości. W świetle nauk Junga, utratę miłości można postrzegać nie tylko jako proste zerwanie emocjonalne, ale także jako punkt krytyczny w relacji jednostki z samym sobą i światem. Według Carla Junga, psychologia człowieka składa się z dwóch głównych warstw: świadomości i nieświadomości. Świadomość reprezentuje naszą codzienną świadomość, podczas gdy nieświadomość zawiera wszystkie nasze wyparte, zapomniane i niezauważone aspekty. Osłabienie więzi miłosnych często ujawnia złożoną dynamikę emocjonalną i psychologiczną ukrytą w nieświadomości, poza jej pozornymi przyczynami. Spadek lub utrata miłości może oznaczać konfrontację z własnym cieniem, ciemniejszymi, nieświadomymi aspektami, które je nazywamy. Koncepcja cienia Carla Junga odnosi się do aspektów nas samych, których odmawiamy uznania, odrzucamy lub tłumimy. Kiedy ktoś traci do ciebie miłość, rozpoczyna się złożony proces wewnętrzny, nieświadomie ukierunkowany na samozachowanie. Ból emocjonalny wynikający z zaniku miłości otwiera głębokie rany w psychice jednostki, która nieświadomie poszukuje sposobów na jego złagodzenie. Sposoby te często manifestują się jako zewnętrzne przejawy, takie jak dystansowanie się, ograniczanie komunikacji lub przyjmowanie postawy oskarżycielskiej. Utrzymanie równowagi między animą a animusem jest możliwe jedynie poprzez holistyczną akceptację siebie i drugiej osoby. Utrata miłości jest oznaką, że ta całość została naruszona. W psychologii analitycznej Carla Junga zanik miłości i wewnętrzna pustka, jaką on stwarza, stanowią istotny punkt zwrotny w drodze jednostki do samorealizacji. Choć utrata miłości może początkowo wydawać się druzgocąca i bolesna, stwarza ona okazję do konfrontacji z ukrytymi prawdami w jej wewnętrznym świecie. Wykorzystanie tej okazji jest możliwe poprzez samopoznanie, eksplorację własnego cienia i harmonizację z nieświadomością. Jednak proces ten nie jest łatwy. Często wymaga wewnętrznej podróży pełnej bólu, gniewu i żalu. Jak powiedział Jung, potrzeba odwagi, by zobaczyć siebie.
Utrata miłości to drzwi, przez które ta odwaga zostaje wystawiona na próbę i przez które jednostka nawiązuje głęboką więź z własną duszą. Psychologiczną podstawą utraty czyjejś miłości nie jest jedynie zerwanie relacji, ale transformacja głęboko zakorzeniona w podświadomości. Nauki Carla Junga pomagają nam zrozumieć złożoność tego procesu i jego potencjał duchowego rozwoju. Utrata miłości to trudny, ale transformujący krok w kierunku spotkania z własnym cieniem, nawiązania dialogu z podświadomością i ostatecznie integracji samego siebie. Zrozumienie i zaakceptowanie tego kroku otwiera drzwi do uzdrowienia zarówno indywidualnego, jak i relacyjnego. Ponieważ prawdziwa miłość zaczyna się od pełnego poznania i zaakceptowania siebie. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jaka byłaby twoja pierwsza reakcja w takiej sytuacji? Czy chciałbyś podzielić się z nami swoimi doświadczeniami? Poczucie, że miłość stopniowo zanika, tworzy głęboką pustkę i niepewność w ludzkiej psychice. To bolesne uświadomienie sobie stanowi pierwszy etap złożonych procesów psychologicznych, które rozpoczynają się, gdy ktoś zdaje sobie sprawę, że jego miłość do ciebie słabnie. Głębokie zrozumienie psychologii Carla Junga pokazuje nam, że zachowania pojawiające się na tym etapie są w rzeczywistości odzwierciedleniem prób jednostki, by chronić i zrównoważyć swój wewnętrzny świat. Wraz z osłabieniem więzi miłosnych, pierwszą reakcją człowieka jest często dystansowanie się. Ten dystans może objawiać się chłodem, obojętnością, a nawet porzuceniem z zewnątrz, jednak z perspektywy Carla Junga jest on wyrazem znacznie bardziej złożonego i ochronnego mechanizmu psychologicznego. W psychologii człowieka, gdy dostrzeże się zagrożenie, aktywowane są nieświadome mechanizmy obronne. Spadek miłości zagraża egzystencjalnemu bezpieczeństwu jednostki. W obliczu tego zagrożenia człowiek odczuwa potrzebę ustanowienia granic emocjonalnych, napędzaną instynktem samozachowawczym. Koncepcja persony Carla Junga odgrywa tu znaczącą rolę. Persona to twarz, jaką jednostka prezentuje w społeczeństwie, maska społeczna, którą prezentuje światu zewnętrznemu. W początkowej fazie utraty miłości osoba często wzmacnia tę maskę, utrzymuje dystans emocjonalny, ukrywa swój wewnętrzny ból. W ten sposób oboje bronią się i chronią swoje kruche aspekty przed światem zewnętrznym. Choć sytuacja ta pozornie powoduje ochłodzenie relacji, w rzeczywistości jest wyrazem procesu, w którym osoba próbuje poradzić sobie z wewnętrznymi konfliktami. U podstaw reakcji dystansowania się leży lęk przed konfrontacją z nieświadomymi częściami siebie, które nazywamy cieniami. Według Carla Junga cienie to aspekty samej siebie, których nie chce się uznać, które się wyparły i których istnienia nie jest się świadomym. Spadek miłości powoduje, że te ciemne części wychodzą na powierzchnię. Kiedy osoba traci miłość do innej osoby, jest zmuszona skonfrontować się z własnymi, mroczniejszymi aspektami. Ta konfrontacja jest przerażająca i trudna. Dystansowanie się jest w rzeczywistości próbą uniknięcia tej trudnej konfrontacji i ochrony siebie. Aby zapobiec emocjonalnym zranieniom, osoba nieświadomie wycofuje się, ogranicza komunikację, a nawet staje się pozornie obojętna. Reakcje te mają na celu zapobieżenie całkowitemu zerwaniu więzi miłosnej lub złagodzenie odczuwanego bólu.
W psychologii analitycznej Carla Junga proces dystansowania się jest również wysiłkiem jednostki zmierzającym do przywrócenia równowagi wewnętrznej. Upadek miłości to trauma, która zagraża integralności psychicznej jednostki. Aby sobie z nią poradzić, jednostka poszukuje wewnętrznej równowagi. Aby ją osiągnąć, uruchamiają się procesy nieświadome, a jednostka wyznacza granice w związku, aby się chronić. Granice te mogą być czasami surowe i niezrozumiałe dla drugiej strony, jednak jest to konieczna walka o uleczenie wewnętrznych ran. W świetle koncepcji ja Carla Junga, utrzymywanie dystansu jest częścią instynktu jednostki, który dąży do ochrony swojej integralności psychicznej. Zewnętrzny przejaw tego dystansu różni się w zależności od osoby. Niektórzy milczą, zrywają komunikację lub wycofują się, inni wykazują mniejsze zainteresowanie drugą osobą. Jednak fundamentalnym motywem wspólnym dla wszystkich jest chęć ochrony wewnętrznego bólu przed światem zewnętrznym. Niestety, utrzymywanie dystansu w związkach jest często źle rozumiane. Druga strona interpretuje to jako chłód lub obojętność, co prowadzi do jeszcze większej urazy. Psychologia Junga uczy nas jednak dostrzegać ból, lęk i postawę obronną kryjącą się pod tym dystansem. Osoba, która zachowuje dystans, tak naprawdę nie utraciła całkowicie miłości, wręcz przeciwnie, chroni się, próbując poradzić sobie z wewnętrznym zamętem i lękiem. Ten mechanizm obronny jest aktywowany nieświadomie, aby zapobiec całkowitemu rozpadowi związku. Utrzymywanie dystansu, pierwsza reakcja, która pojawia się, gdy miłość gaśnie, jest złożonym i głębokim mechanizmem obronnym w ludzkiej psychologii. Patrząc na to w świetle nauk Carla Junga, rozumiemy, że ten dystans nie jest chłodem, lecz poszukiwaniem ochrony i wewnętrznej równowagi. Kluczowym punktem w tym procesie jest dostrzeżenie i zrozumienie prawdziwych uczuć i lęków kryjących się za tym dystansem, a w razie potrzeby próba ich przezwyciężenia poprzez wzajemną komunikację. Bo tylko dzięki tej świadomości ból utraty miłości może przekształcić się, a nie zniszczyć, w szansę na transformację i rozwój ludzkiej duszy. Zachowanie dystansu jest w istocie przestrzenią na oddech, której dusza potrzebuje, aby się uleczyć. Utrata miłości to doświadczenie, które głęboko rani ludzką psychikę. Doświadczenie to często łączy się z bólem, zagubieniem i poczuciem straty, co prowadzi do różnorodnych reakcji psychologicznych. Gdy ktoś traci miłość, drugą najczęstszą reakcją, po dystansowaniu się, jest krytyka i obwinianie. Choć na pierwszy rzut oka reakcja ta może wydawać się gniewem i urazą skierowaną do drugiej osoby, to w ujęciu psychologii głębokiej Carla Junga jest wyrazem znacznie bardziej złożonych procesów nieświadomych. Krytyka i obwinianie są w rzeczywistości odbiciem wewnętrznych konfliktów i stłumionych emocji jednostki, są widocznymi formami jej wysiłków, by chronić siebie, nadać sens bólowi i przywrócić wewnętrzną równowagę. W psychologii Carla Junga podstawą krytyki i obwiniania jest koncepcja projekcji.
Projekcja to projekcja myśli, uczuć lub cech, które trudno zaakceptować, na świat zewnętrzny, zazwyczaj na swoje najbliższe otoczenie. Osoby doświadczające utraty miłości mają tendencję do przerzucania odpowiedzialności za ból i stratę z siebie na innych. Jest to automatyczny mechanizm obronny, działający nieświadomie. Dzieje się tak, ponieważ bardzo trudno jest skonfrontować się ze złożonymi i często nieakceptowalnymi emocjami w sobie, takimi jak poczucie nieadekwatności, strach, rozczarowanie czy gniew. Zamiast je zaakceptować, uczucia te są projektowane na drugiego, osobę, która straciła miłość. W ten sposób osoba ta uzewnętrznia swój wewnętrzny ból i osiąga pewną psychologiczną ulgę. Ważne jest, aby zrozumieć, że krytyka i obwinianie to znacznie więcej niż tylko krytykowanie drugiej osoby. Koncepcja cienia Carla Junga odgrywa kluczową rolę w zrozumieniu tej reakcji. Cień to ciemne aspekty siebie, których nie chcemy dostrzec i które wyparliśmy. Osłabienie więzi miłosnej powoduje, że te części cienia się ujawniają, zmuszając osobę do konfrontacji z nimi. Jednak konfrontacja z cieniem jest dla większości ludzi przerażająca i niepokojąca. Dlatego zamiast rozpoznać te aspekty cienia, ludzie projektują je na innych, odrzucając je poprzez obwinianie i krytykę. W ten sposób, zamiast rozpoznać te wewnętrzne konflikty, próbują zachować równowagę psychiczną, przypisując je negatywnym zachowaniom innych. Krytyka i obwinianie mogą być również zewnętrznym przejawem wewnętrznej kary, którą jednostka sama sobie narzuca. Utrata miłości podważa pewność siebie i poczucie własnej wartości. Ta trauma prowadzi do nieświadomej tendencji do karania siebie, a jednostka kieruje winę na drugą osobę, aby zmniejszyć ten ból. Krytyka i oskarżenia są w istocie wołaniem o pomoc, uzewnętrzniają bezradność i rany, których doświadcza w sobie. Usłyszenie, zrozumienie i empatia wobec tego wezwania są kluczowe dla odbudowy relacji. Krytyka i oskarżenia, w ujęciu duchowej podróży jednostki Carla Junga, można również uznać za wstępny etap konfrontacji z cieniem. Z czasem i dzięki świadomej uwadze projekcje te rozpływają się, a proces konfrontacji z cieniem i jego integracji może się rozpocząć. Według Junga prawdziwe uzdrowienie i transformacja są możliwe dzięki odwadze rozpoznania i zaakceptowania cienia. Krytyka i oskarżenie, druga reakcja wynikająca z utraty miłości, choć na pierwszy rzut oka objawia się gniewem skierowanym na drugą osobę, w rzeczywistości są sposobem radzenia sobie z własnymi wewnętrznymi konfliktami. Nauki Carla Junga pomagają nam zrozumieć nieświadome mechanizmy stojące za tymi reakcjami i otwierają drzwi do głębszej empatii. Krytyka i oskarżenie to bolesne, lecz potężne wezwania ludzkiej psychiki do uzdrowienia i transformacji. Usłyszenie, zrozumienie i odpowiedź na to wezwanie to kluczowy krok w kierunku odbudowania miłości lub osiągnięcia indywidualnej integralności duchowej. Ponieważ, jak powiedział Jung, poznanie siebie to największa przygoda, a ta przygoda często kryje się za najtrudniejszymi reakcjami. Jak możemy przekształcić krytykę i obwinianie w konstruktywne reakcje w związku? Zachęcamy do dzielenia się swoimi przemyśleniami w komentarzach.
Utrata miłości tworzy głęboką pustkę i rodzi wątpliwości w ludzkiej psychice. Po tym zerwaniu jednostka często zaczyna konfrontować się z samym sobą, zamiast zwracać się ku światu. Koncepcje wewnętrznej refleksji i samooceny Carla Junga, które zajmują ważne miejsce w psychologii, odgrywają kluczową rolę w zrozumieniu tego procesu. Uświadomiwszy sobie, że miłość wygasła, człowiek odpowiada na nieświadome wezwanie i wyrusza w podróż odkrywania siebie, swojego cienia i swojej prawdziwej istoty. Ta podróż może być bolesna, ale otwiera również drzwi do osobistej transformacji i rozwoju duchowego. Według Carla Junga konfrontacja z samym sobą jest fundamentalnym krokiem w kierunku psychologicznego uzdrowienia i integracji. Traumatyczne doświadczenia, takie jak utrata miłości, wymagają bezpośredniego kontaktu z koncepcją ja. Zgodnie z definicją Junga, ja odnosi się do psychologicznej integralności i duchowego centrum jednostki. Spadek miłości oznacza zaburzenie tej integralności. Wewnętrzna refleksja to proces, w którym człowiek uświadamia sobie swoje nieświadome części, konfrontuje się z cieniem i obiektywnie ocenia siebie. W tym procesie człowiek konfrontuje się zarówno ze swoimi mocnymi, jak i słabymi stronami, rozwija się zdolność do akceptacji, wybaczenia i zrozumienia. Jeden z najgłębszych wymiarów wewnętrznej refleksji można wyjaśnić za pomocą teorii archetypów Junga. Uniwersalne symbole i motywy tkwiące w ludzkiej psychologii pomagają człowiekowi zrozumieć własne doświadczenia. Kiedy miłość zostaje utracona, człowiek bada swój stan duchowy, angażując się w te archetypy. Na przykład archetyp zranionego uzdrowiciela reprezentuje uzdrawiającą moc bólu. Uwewnętrznienie tego archetypu pozwala człowiekowi czerpać siłę ze straty i rozpocząć proces odbudowy. Jak powiedział Jung, istota bólu jest istotą rozwoju. Poprzez wewnętrzną refleksję człowiek przekształca ból straty w paliwo dla własnego rozwoju. Samoocena natomiast oznacza szczerą i dogłębną analizę samego siebie. Ten etap pozwala na świadome rozważenie złożonych emocji i doświadczeń, które pojawiają się wraz z upadkiem miłości. W psychologii Carla Junga samoocena jest krokiem w kierunku rozwiązania konfliktu między personą jednostki a jej cieniem. Persona to twarz, którą jednostka prezentuje społeczeństwu, podczas gdy cień reprezentuje jej ciemniejsze, wyparte aspekty. Utrata miłości wymaga przywrócenia równowagi, która pojawia się między tymi dwoma aspektami. Autorefleksja pozwala rozpoznać i zaakceptować własne wady i słabości, a jednocześnie uświadomić sobie swój potencjał. Ta świadomość stanowi fundament duchowej integracji i prawdziwej miłości. Proces ten nie przebiega łatwo ani szybko. Często wiąże się z intensywnymi zmaganiami emocjonalnymi oraz mrocznymi i bolesnymi chwilami. Utrata miłości nie oznacza już końca, ale zwiastuje nowy początek. Kolejną ważną kwestią jest to, że ten wewnętrzny proces nie powinien izolować jednostki. Jung podkreśla wagę wsparcia na drodze do uzdrowienia psychicznego.
Wewnętrzna refleksja i autorefleksja są niekiedy pogłębiane dzięki profesjonalnemu przewodnictwu, intymnemu dzieleniu się. To wsparcie odgrywa kluczową rolę w pokonywaniu własnych duchowych wyzwań i stawaniu się otwartym na miłość. Proces wewnętrznej refleksji i autorefleksji, który rozpoczyna się wraz z utratą miłości, to duchowa podróż inspirowana naukami Carla Junga. Podróż ta dopełnia spotkanie jednostki z jej własnymi, mrocznymi aspektami, głębokie zrozumienie siebie i ostatecznie jej integracja. W tym sensie utrata miłości jest zarówno druzgocącym, jak i transformującym doświadczeniem. Wewnętrzna refleksja i samoocena otwierają drzwi do prawdziwej wolności i samorealizacji poprzez zagłębienie się w głąb własnej psychiki. Jak ujął to Carl Jung, kto dostrzega swoją ciemną stronę, odnajduje również prawdziwe światło. To światło symbolizuje odrodzenie miłości i nieskończony potencjał uzdrawiania ludzkiej duszy. Dzięki temu procesowi wewnętrznej refleksji i samooceny jednostki często wykraczają poza samokrytycyzm, uczą się okazywać sobie współczucie. Jak często podkreślał Carl Jung, nie można kochać innych bez kochania siebie. Ta świadomość pozwala dostrzec własne wady i niedociągnięcia, jednocześnie doceniając własną wartość, integralność. Utrata miłości przypomina nam zarówno o naszej kruchości, jak i sile. Osiągnięcie tej równowagi to początek prawdziwego uzdrowienia i głębokiego wewnętrznego spokoju. W ten sposób człowiek zaczyna postrzegać ból, którego doświadcza, nie tylko jako stratę, ale także jako szansę na samopoznanie i rozwój duchowy. Relacje należą do najbardziej złożonych i delikatnych struktur ludzkiej psychiki. Te więzi, utkane miłością, z czasem podlegają różnym dynamikom i transformacjom. Kiedy ktoś traci miłość, w strukturze związku zachodzą głębokie zmiany, które nie pozostają jedynie powierzchowne. Prowadzą one również do głębokiej restrukturyzacji świata psychologicznego jednostek i ich interakcji. Psychologia analityczna Carla Junga oferuje cenny przewodnik po zrozumieniu i wyjaśnieniu tego procesu. W świetle koncepcji archetypów, cienia, personi i jaźni Carla Junga możliwe jest dogłębne zbadanie, jak zmienia się dynamika w związku i jak ta zmiana uruchamia proces restrukturyzacji zarówno dla jednostki, jak i dla związku. Dynamika związku jest w ciągłym ruchu od najwcześniejszych etapów, kiedy to wzmacniają się więzi miłosne. Według Carla Junga każdy człowiek nosi w swoim świecie wewnętrznym różne archetypy. Archetypy anime i animes w szczególności odgrywają kluczową rolę w relacjach z płcią przeciwną. Utrata miłości powoduje zachwianie równowagi tych archetypów, a role w związku muszą zostać na nowo zdefiniowane. Reakcje takie jak dystans, krytyka i obwinianie, które pojawiają się w związku wraz z wygaśnięciem miłości, są w rzeczywistości odbiciem wewnętrznych konfliktów jednostek. Jak powiedział Jung, związek to etap, w którym dwie osoby obserwują w lustrze swoje cienie. Te refleksje bywają bolesne, ponieważ jednostki zmuszone są skonfrontować się ze swoim mroczniejszym ja.
Ta konfrontacja powoduje głęboką zmianę w dynamice związku. Jednostki nie reagują już tylko na siebie nawzajem, ale także na własne wewnętrzne rozterki. Często oznacza to konieczność zerwania relacji i ustanowienia nowego porządku. Proces odbudowy wymaga zarówno indywidualnej, jak i zbiorowej transformacji w związku. Koncepcja Ja Carla Junga jest kluczowa dla tej transformacji. Ja reprezentuje psychologiczną integralność i duchowe centrum jednostki. Utrata miłości prowadzi jednostki do kwestionowania i ponownego odkrywania siebie. Ten proces kwestionowania wymaga restrukturyzacji ról w relacji, oczekiwań i stylów komunikacji. W ten sposób stare nawyki i wzorce zostają przełamane, ustępując miejsca dojrzalszym, bardziej świadomym i zdrowszym formom relacji. Ta restrukturyzacja jest często trudna i bolesna, ponieważ demontaż starego porządku niesie ze sobą wewnętrzne opory i lęki. Ten proces zmiany i restrukturyzacji w relacjach jest analogiczny do podróży indywidualizacji Carla Junga. Indywidualizacja oznacza konfrontację z własnym cieniem i osiągnięcie samorealizacji poprzez integrację aspektów nieświadomych ze świadomymi. Relacje, w których miłość zanika, mogą być wezwaniem do podjęcia tego procesu. Tylko wtedy, gdy jednostka zintegruje swój świat wewnętrzny, może zbudować zdrowe i zrównoważone relacje. Dlatego zmiana dynamiki relacji jest również odzwierciedleniem rozwoju osobistego i duchowego dojrzewania. Z perspektywy Carla Junga trudności doświadczane w tym procesie zwiastują rozwój duchowy i głębsze zrozumienie miłości. Komunikacja i empatia odgrywają kluczową rolę w tym procesie restrukturyzacji. W rozumieniu Carla Junga, wraz ze wzrostem świadomości, jednostki lepiej rozumieją zarówno siebie, jak i swoich partnerów. Ułatwia to rozwiązywanie konfliktów w związku i budowanie nowych więzi. Jednak ten proces uświadamiania i restrukturyzacji wymaga wzajemnego wysiłku i cierpliwości. Oboje partnerzy muszą zmierzyć się ze swoim wewnętrznym cieniem, oczyścić się z uprzedzeń i uwolnić od dawnych krzywd. Ta głęboka transformacja jest możliwa jedynie dzięki wzajemnemu zrozumieniu i wsparciu. Ostatecznie proces zmiany i odbudowy dynamiki relacji, który rozpoczyna się wraz ze spadkiem miłości, można lepiej i głębiej zrozumieć dzięki naukom Carla Junga. Złożony taniec relacji pozostaje przestrzenią, w której cień i światło, ból i uzdrowienie współistnieją. Jak powiedział Carl Jung, odnalezienie siebie to największe zwycięstwo, a czasami to zwycięstwo jest możliwe dzięki odrodzeniu, które następuje po rozpadzie związku. W ten sposób związek zostaje odbudowany, nie tylko w swojej dawnej formie, ale z bardziej świadomą, dojrzalszą i głębszą miłością. Jedną z najtrudniejszych prób życiowych jest pogodzenie się z utratą miłości. Chociaż miłość jest fundamentalnym budulcem ludzkiej psychiki, czasami doświadczamy strat, rozczarowań i rozstań. W tym momencie psychologiczne nauki Carla Junga rzucają światło na sposoby radzenia sobie z utratą miłości i osiągnięcia duchowego uzdrowienia.
Proces akceptacji i uzdrowienia to nie tylko koniec, ale także nowy początek, to świadomy krok w kierunku wewnętrznej pełni poprzez akceptację siebie i sytuacji takiej, jaka jest. Jak powiedział Carl Jung, akceptacja to pierwsze drzwi duszy do spokoju. Akceptacja jest często procesem bolesnym i napotykającym opór. Kiedy ktoś traci do ciebie miłość, początkowe uczucia odrzucenia, zaprzeczenia i gniewu są naturalne. Jednak psychologia analityczna Carla Junga pokazuje, że akceptacja, gdy zachodzi w harmonii z procesami nieświadomości, jest krytycznym punktem zwrotnym w duchowej drodze uzdrowienia jednostki. Akceptacja oznacza dostrzeżenie doświadczenia takim, jakim jest, nie poddanie się oporowi, lecz pogodzenie się z bólem i wyciągnięcie z niego wniosków. Utrata miłości to moment, w którym konfrontacja z cieniem staje się koniecznością. Akceptacja oznacza rozpoznanie własnego cienia, pogodzenie się z nim i zintegrowanie go ze świadomością. Ta integracja wzmacnia zdrowie psychiczne poprzez połączenie rozproszonych aspektów psychiki. Według Carla Junga, pełne ja nie jest możliwe bez konfrontacji z cieniem. Akceptacja to świadome i pełne miłości uświadomienie sobie tej konfrontacji. Uzdrowienie natomiast to proces, który następuje po akceptacji i ją pielęgnuje. Proces ten oznacza, że jednostka odzyskuje wewnętrzną równowagę, transformuje skutki traumy i odzyskuje energię życiową. Carl Jung postrzega uzdrowienie nie tylko jako eliminację objawów, ale jako kroki podejmowane na drodze jednostki do samorealizacji. Ból związany z utratą miłości toruje drogę do duchowego dojrzewania jednostki, zdobywania mądrości i budowania zdrowszych relacji. Carl Jung podkreśla, że współczucie dla samego siebie jest jednym z kamieni węgielnych duchowego uzdrowienia. Współczucie dla samego siebie to akceptacja bólu, którego doświadczamy, bez osądzania i okazywanie sobie życzliwości. Oznacza to uciszenie wewnętrznego krytyka i wzmocnienie uzdrawiającego wewnętrznego głosu. Akceptacja jest możliwa tylko dzięki współczuciu, ponieważ tylko kochając siebie, można żyć dalej pomimo bólu. W naukach Carla Junga symbole i sny są narzędziami, które kierują procesem akceptacji i uzdrowienia. Sny, jako język podświadomości, ujawniają, co dzieje się w wewnętrznym świecie jednostki i które aspekty wymagają integracji. Odkrywanie znaczenia snów w procesie akceptacji pomaga jednostce pojednać się z własnym cieniem i zwiększyć świadomość. Dlatego ważne jest, aby uważnie obserwować sny i symbole na drodze do uzdrowienia. Jak powiedział Jung, sny są kompasem duszy. Samotne podążanie ścieżką akceptacji i uzdrowienia może być trudne, dlatego poszukiwanie wsparcia jest kluczowe. Carl Jung głosił, że uzdrowienie duchowe jest procesem wspólnotowym. Psychoterapia, duchowe przewodnictwo, szczere przyjaźnie i wartościowe dzielenie się pomagają jednostkom zachować siłę w tej trudnej podróży. Podczas gdy utrata miłości może izolować człowieka, proces świadomej akceptacji i uzdrowienia prowadzi do głębszych więzi i prawdziwszego zrozumienia miłości. Strata nie jest zatem końcem, lecz początkiem przejścia duszy do nowej fazy.
Ścieżka akceptacji i uzdrowienia to droga do odzyskania duchowej pełni dla osoby, która doświadczyła głębokiej rany, takiej jak utrata miłości. Nauki Carla Junga pomagają nam zrozumieć ten proces i uświadomić sobie, że wyzwania, przed którymi stoimy, są w rzeczywistości częścią duchowej transformacji. Akceptacja oznacza pokonanie bólu i oswojenie się z nim, uzdrowienie oznacza odrodzenie się w tej podróży. Jak mawiał Carl Jung, po ciemnej nocy duszy zawsze nadchodzi świt. Ten świt to ponowne pojawienie się miłości i pojednanie z samym sobą. Jaki krok jesteś gotowy podjąć w tym procesie? Doświadczyliśmy mocy akceptacji i uzdrowienia. Jaka jest Twoim zdaniem najskuteczniejsza metoda radzenia sobie z trudnymi emocjami? Jakie kroki planujesz podjąć w tej podróży? Spotkajmy się w komentarzach. Subskrybuj nasz kanał, aby uzyskać więcej treści. Jeśli chcesz nas wesprzeć, możesz zarejestrować się za pomocą przycisku Dołącz. Do zobaczenia w następnym filmie. Dziękujemy.